Skyrim. Ja już od dłuższego czasu chciałem się za to zabrać, pokazać wam, jak Bethesda uwielbia robić broken buildy. Szczególnie jeśli chodzi o skradanie. Tutaj mówimy o popierdolonych wręcz modyfikatorach, multiplier rzędu trzydzieści razy. Natomiast chciałbym pokazać wam dzisiaj bardzo serdecznie, jak wygląda taki statystyczny, przykładowy gameplay na czyszczenie na przykład dungeonu. W tym momencie jakiś losowy dungeon podziemia, już bądźmy Polakami przez duże P. No i chciałem pokazać, jak to wygląda, jak taki gameplay no prezentuje się po prostu. Czyli zakładamy, że jest to postać wylewelowana, że nie jest to, że tak powiem, pierwszolevelowy yy, asasyn. No jak widać, postać opiera się w tym momencie na czarze znikania, tak po prostu. W momencie, kiedy zostaniemy zauważeni, wystarczy wcisnąć przycisk C, bądź jakikolwiek inny, na którym mamy zbindowane skradanie. Jak widać wszystko, to jest samograj. Taka postać to jest samograj. Okej, nie używam w tym momencie magii. Samo kucnięcie powoduje, że jestem niewidzialny. Modyfikator atak znienacka razy trzydzieści, no w zasadzie każdy potwór pada na hita. Będzie to materiał bez cięć, bo chcę wam pokazać w istocie, jak to w czasie rzeczywistym, yy, że tak powiem, funkcjonuje. Bez pierdolenia tutaj. No proszę spojrzeć. Dosłownie. W tym momencie gameplay opiera się na używaniu dwóch przycisków, z czego jeden to jest przycisk myszy, a drugi to jest przycisk W do chodzenia w przód. No, to może się podobać, mi się osobiście mega podoba, szczególnie, że ten gameplay jest super dynamiczny, naprawdę, to jest no, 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 no mega, no proszę zauważyć. Ten mnie nie widzi, ten mnie nie widzi, ten zaraz nie będzie miał możliwości już mnie kiedykolwiek zobaczyć. Zauważcie, że oni nawet się nie aktywują, to jakiegokolwiek A I nie ma, bo oni po prostu są w tym momencie dead. Nie, a tak poważnie mówiąc, no po prostu nikt mnie nie widzi. Skradając się. Oczywiście kiedy biegam, to postać wydziela dźwięk, tak? Bo mam perka, który powoduje, że faktycznie kiedy jestem w formie skradania się, czyli tak wyglądam, wtedy nie wydzielam dźwięku. Nie wiem dlaczego, logika gry. Oraz nie aktywuję na przykład yy, płytek naciskowych. No bardzo convenient. Bardzo przydatne, jeśli chodzi o to. Tutaj mam jakieś potworki, że tak powiem, nieco mocniejsze, ale równie głupie, bądź równie niezdatne do zauważenia mojej postaci.
I w tym momencie ja wykonuję, chcę zauważyć, bardzo lekkie ataki. To są dosłownie pojedyncze kliknięcia myszką, a mamy możliwość A. Używania ciężkiego ataku, B. Używania ciężkiego ataku y, dual wieldingując broń, czyli trzymając y, dwie takie same bronie. O, w tym momencie, co ciekawe, nie, nie zabiłem potwora na strzała. Co to powoduje? No nic to nie zmienia, bo kompletnie musimy wykonać tak naprawdę jeszcze jednego casta. No, no i w zasadzie tyle. Oczywiście istnieje możliwość, że ktoś nas zauważy, tak jak tutaj, no ale w tym momencie znowu jeden cast, jedno wciśnięcie C, które to z kolei powoduje, że mamy perka, który z kolei powoduje, że moja postać dostaje dwusekundowe zniknięcie. Nie ze spela, tylko z perka. Oczywiście to wystarczy, żeby potwór stracił, że tak powiem, agro. To jest ta lepsza wersja i tutaj można pokazać, że w momencie, kiedy nie jesteśmy go w stanie zabić na hita, można użyć dwóch broni. Tego nie widać, bo jestem niewidzialny. I w tym momencie wykonujemy lekki, ale podwójny atak. Czyli wykonujemy pierdolnięcie z dwóch broni naraz. Takie coś. No i to w zasadzie wystarczy. Oczywiście, jeżeli postać nie da rady zone-shotować potwora, bo na tym opiera się ten build, na one-shotowaniu, to wtedy przytrzymujemy i przytrzymując ten atak wykonujemy bardzo ciężki atak y, oburącz. No już to naprawdę na potwory, które są mega odporne, nazwijmy to. Natomiast takich dużo nie uświadczycie, bo e, większość gameplayu jednak, jednak jakby to powiedzieć, no przede wszystkim taki, taki e, asasyn opiera się na tym, że no one-shotuje wszystko do końca gry. Ktoś mógłby zapytać, a co ze smokami? No na smoki mamy inny troszkę gameplay, ponieważ tu wykorzystujemy zatrzymywanie czasu. Stakujemy, rozumiecie, pięć strzał w locie i w momencie, kiedy jeszcze smok nas nie zauważył, jeszcze jest ten status, nazwijmy to niewidzialności. Mm. W tym momencie możemy te zestakowane strzały puścić, odblokować czas i one teoretycznie powinny trafić smoka w jednym momencie, kiedy jeszcze mamy status niewidzialności, co powoduje, że modyfikator razy sześć z łuku zdaje się, a jako że tych strzał w locie będzie kilka zestakowanych, no to jak można się domyślić, smok pierdolnie na hita. <laughs> To znaczy w naszym odczuciu to będzie na hita, bo albo w, z perspektywy smoka to będzie na hita, bo my będziemy widzieć ileś tych strzał lecących w jego stronę w spowolnionym czasie.
Także tak to wygląda. Jak widać, no Skyrim jest kochany, naprawdę, to się gra mega miło. Nawet niekiedy nie trzeba kastować zupełnie y, zniknięcia po prostu, no. Jest to irrelevant bardzo często, ponieważ zwyczajnie w ciemnych lokacjach, tak jak tutaj, te potwory nas nie zauważą. No to to słuchajcie, to jest piękne. Boju, bojówkarz. Co to oznacza? Że jest to no, mocniejsza wersja tego potwora, ale jak widać nie daje rady z heavy atakiem. No po prostu nie są w stanie poradzić sobie z tą ilością obrażeń, bo zwyczajnie ten build, nie oszukujmy się, jest popierdolony. No i to, był, to było tyle. To był cały dungeon. W zasadzie wykonywanie, czyszczenie tych dungeonów, no to jest cud miód malina. Podsumowanie Skyrima. Ja wiem, że ta gra wyszła piętnaście razy i, i to jest tak naprawdę odgrzewany kotlet za każdym... E, nie powiem, że razem, bo Skyrim to tak naprawdę Morrowind w trzeciej edycji, ale powiem wam szczerze tak. Gry, szczególnie Bethesdy, można im wiele zarzucić, że to jest y, powtarzalność, że to jest chujowacizna w wielu kwestiach, ale jedno jest niezmienne od lat. Te gry sprawiają przyjemność, a o to tylko i wyłącznie chodzi. Gra ma sprawiać fun. Jeżeli sprawia fun, dla mnie to jest dziesięć na dziesięć. Pozdrawiam bardzo gorąco.